Jest taka jedna, najważniejsza, najistotniejsza i robiąca największą różnicę w odbiorze stylizacji część garderoby. Spodnie. Spodniami możesz zrobić wszystko. Możesz podbić formalność stylizacji albo możesz spowodować, że będzie ona bardziej casualowa. Dziś pokażę Ci, jak to zrobić, jednocześnie podrzucając Ci najlepszy wybór spodni na zimę. No to zaczynamy. Mamy zimę. Tak naprawdę, sam jej środek. Może nie ma jakichś tam wielkich mrozów i śniegu, ale jak co roku najpopularniejszym typem spodni u mężczyzn są dżinsy. Widzimy je wszędzie, w połączeniu ze wszystkim. I ja wiem, że to są spodnie wytrzymałe, są to spodnie proste do wystylizowania, zwłaszcza jeśli Twoje stylizacje to są dżinsy i cokolwiek. Ciężko jest z tym wyglądać źle, ale z drugiej strony wyglądasz po prostu przeciętnie. No bo to są dżinsy, więc dla kogoś, kto po prostu chce wyglądać jakoś w miarę, to będzie ok. Ale dla Was, panowie, to nie o to chodzi, prawda? Przecież ten kanał nie jest o tym, żeby wyglądać tak w miarę, więc pora coś zmienić i spróbować czegoś nowego. Najlepiej to zacząć od kliknięcia w lajka i guzika subskrybuj pod tym filmem, bo to jest takie małe wsparcie tego, co tworzę. Dzięki temu algorytm pcha moje filmy dalej. Bardzo dziękuję, jeśli to teraz zrobisz. A jeśli chodzi o zmiany w Twojej garderobie, to zobaczmy, jakie mamy opcje. Szukamy czegoś wygodnego, bo wygoda to podstawa dla wielu z Was. Jednocześnie te spodnie muszą być dobrze wyglądające, bo przecież po to tutaj jesteś na kanale. Mają być uniwersalne, tak żeby Ci pasowały do wszystkiego. No i po czwarte muszą one być ciepłe, bo mamy zimę. To jest zimowy odcinek, więc naturalnie szukamy spodni na zimę. Jeśli weźmiemy pod uwagę wszystkie te cztery elementy, to przychodzi mi do głowy, ale to tak naprawdę od razu jeden typ. Wełniana flanela. Panowie, te spodnie to jest Rolls Royce pośród spodni. Nie dla każdego, ale jak je raz spróbujesz, to już nie będziesz chciał niczego innego. Nie wierzysz mi? To zobacz, co napisał Łukasz, który w tym sezonie spróbował ich po raz pierwszy. To naprawdę jest tak, że zaraz po jednej parze chciałoby się mieć drugą. Dlaczego one są takie świetne? Po pierwsze, sam materiał wykonania to jest wełna. Dzięki temu są one jednocześnie ciepłe, ale nie blokują wymiany powietrza. Naturalnie im więcej wełny w składzie, tym spodnie będą cieplejsze. Przy flaneli polecam Ci stosować zasadę 70-30, więc niech tej wełny będzie co najmniej 70%. Wtedy spodnie będą najlepiej spełniały swoje funkcje. A różnica między bawełną czy jakimikolwiek chinosami, dresami, bojówkami czy jeansami, a wełnianymi flanelowymi spodniami w odczuciu ciepła zimą to jak niebo a ziemia. Jeśli nigdy wcześniej nie próbowałeś, to naprawdę Ci polecam przekonać się samemu, bo to już po kilku chwilach od wyjścia na zewnątrz czujesz, że jesteś w tej wełnie.
Druga sprawa to ich uniwersalność. To jest rodzaj spodni, które założysz do wszystkiego. Możesz ich użyć w połączeniu z t-shirtem, dzięki czemu stylizacja będzie wyglądała na lekką, taką trochę bardziej sportową, mniej klasyczną i formalną. I to jest spoko, bo jak jesteś na początku drogi z elegancją, to nie masz wtedy takiego ogromnego przeskoku, że nagle z jeansów i koszulki wskakujesz w eleganckie spodnie i koszulę, tylko dalej będziesz mógł wykorzystać te rzeczy, co masz w swojej szafie, tylko wtedy podbijasz cały zestaw właśnie tymi spodniami. A z drugiej strony, jeśli chcesz, to wskakujesz w koszulę, dorzucasz sobie jakiś sweter czy marynarkę i jest prawdziwa klasa. Spodnie jeszcze bardziej podbijają całość i wtedy masz taką prawdziwą stylizację z charakterem. Trzecia sprawa to jest ich wygląd. Czy tutaj naprawdę muszę coś dodawać? Tak jak mówiłem, to jest krok wyżej od tego, co nosiłeś do tej pory. Sam materiał od razu rzuca się w oczy. Widać, że są to spodnie lepszej jakości, że jest to coś innego od wszystkich, coś, czym możesz się wyróżnić. Struktura wełny jest taka bardziej szorstka i chropowata w wyglądzie, co naprawdę daje świetny efekt, gdzie bawimy się tą fakturą. Jeśli masz spodnie z bocznymi regulatorami, to jest to kolejny dodatek, który wyróżnia Cię z tłumu. Jeśli miałbyś spodnie ze szlufkami, to dorzucasz tutaj odpowiedni pasek i też wygląda to genialnie, więc tak jak mówiłem, masz tutaj masę możliwości ich wystylizowania. No i wygoda. Ja mam akurat spodnie z wysokim stanem. One kończą się wyżej niż większość spodni, co daje mi wiele plusów, bo leżą w naturalnie najwęższej części talii, dzięki czemu odpowiednio dzielą sylwetkę na części. Nie wychodzi z nich tak koszula, bo siedzi głębiej w spodniach i mają tutaj zaszewki. One spełniają bardzo fajną funkcję, która dodaje Ci wygody. Mamy tutaj więcej materiału i gdy siadasz, to one się otwierają. Tego materiału w okolicy ud jest więcej, nic Ci się tutaj nie napina, nie naciąga. Siedzenie jest zdecydowanie wygodniejsze niż w spodniach bez zaszewek. Tak jak mówiłem, moje to są spodnie z wysokim stanem, ale spokojnie możesz też postawić na flanelę z niższym stanem, na przykład takie na pasek. To też doda zupełnie innego wydźwięku Twojej stylizacji, a sam materiał i zaszewki dalej będą dawały Ci to odpowiednie poczucie wygody. No bo nie oszukujmy się, nosisz te dżinsy, ale są one takie dość grube, mało rozciągliwe, nie są to najwygodniejsze spodnie na świecie, więc zmiana na taką wełnianą flanelę to będzie naprawdę duża różnica. Po tym, co pokazałem, pewnie domyślasz się, jakie kolory polecam, ale tutaj Cię zaskoczę i nie powiem Ci dokładnie, bo to zależy od tego, co już teraz masz w swojej szafie. Polecam Ci jednak dwa typy: jasne i ciemne.
Z jasnych to może być beż, tak jak ja mam, może być to złamana biel, może być to jasna szarość, a znowu z ciemnych może to być brąz, granat lub ciemna szarość, wpadająca taka praktycznie w czerń. Wybór należy do Ciebie. Każdy z tych kolorów jest kolorem neutralnym, dzięki czemu łatwo będzie Ci je dopasowywać do innych elementów i budować spójne stylizacje. Pamiętaj, że na początku wszystko upraszczamy. Tu nie chodzi o to, że nagle masz stać godzinę przed szafą i zastanawiać się, co dzisiaj na siebie założyć. Ty dalej masz mieć tak, to na tej samej zasadzie, co do tej pory. Czyli bierzesz spodnie, bierzesz górę i jest ok. Ja Ci tu pokazuję wszystko tak, żeby cały ten proces budowania nowej garderoby był bezbolesny, więc wybierz taki kolor pierwszych spodni, żeby po prostu pasował do tego, co już masz w swojej szafie. No i tutaj wchodzi temat, o który często pytacie. <clears throat> Czy takie spodnie nie będą mnie postarzały? No i to nie ma tak, że jakiś konkretny element będzie Ciebie postarzał, czy że ogólnie styl elegancki będzie Cię postarzał. Postarzają całe stylizacje i złe połączenia elementów. Oczywiście, jeśli spojrzy na Ciebie jakiś typ, który jest ubrany w oversize czy w kolorowe t-shirty, wyglądające jak dziecięce, no to oczywiście on może sobie pomyśleć, że to Cię postarza. Ale poważnie będziesz brał do siebie zdanie kogoś takiego? Więc jeśli tego typu spodnie połączysz z poważną marynarką i na przykład cardiganem, to może Cię to postarzać, bo cała stylizacja będzie taka trochę dziadkowa i po prostu nudna, bo nic tutaj się nie będzie działo. Ale jak dorzucisz do tego odpowiednie elementy, na przykład fajną koszulę, wystylizujesz to odpowiednio, dorzucisz do tego kilka dodatków, fajny zegarek, okulary przeciwsłoneczne, no to od razu wskakujemy na inny poziom i całość wygląda świetnie. To Ty nadajesz całej stylizacji tego charakteru i to Ty wybierasz, czy stylizacja Cię postarza, odmładza albo po prostu nie wpływa na Twój wiek. I teraz tak, panowie, jak byłem na Pitti Uomo we Włoszech, to już było jakieś 2 tygodnie temu, to tam były setki sklepów, które pokazywały swoje kolekcje na sezon jesień-zima 2025-2026. To ile tam było spodni wełnianych, flanelowych, to głowa mała. Poznałem mnóstwo nowych marek i ewidentnie widzę, że to będzie bardzo popularne na przyszłe sezony. Mi się to bardzo podoba, bo ja takie spodnie mam w swojej szafie od lat. Jak widzicie, one są ciągle modne. Jeśli decydujesz się na tego typu spodnie, to musisz pamiętać, że są one trochę droższe. Nie będę Ci tutaj mówił, że nie, bo musisz liczyć się z tym, że to jest wydatek rzędu 500 zł w górę. Ale tutaj naprawdę płacisz za jakość. Choć nie zawsze, ale o tym zaraz. To nie jest bluza z chińskiej bawełny, szyta przez dzieciaki w Bangladeszu ze znaczkiem za 5 stów, tylko to jest naprawdę dobrej jakości wełna, która nie tylko wygląda luksusowo, ale też odpowiednio spełnia swoją funkcję.
Tego typu spodnie nie są też łatwe do znalezienia, bo co prawda zaczyna ich być coraz więcej w sklepach, bo firmy zauważyły, że ludzie zaczynają zwracać uwagę na jakość, ale sprawdzajcie skład, a nie tylko ich wygląd, bo w zalewie tych bubli można znaleźć perełki. Ale jak nie wiesz, jak szukać, to masz moje upbooki, tam wszystko dla Ciebie znalazłem, masz przegląd flanelowych spodni i ze sklepów polskich, i ze sklepów zagranicznych, wszystko z bezpośrednimi linkami. Są też modele, które ja mam. Nieważne, w jaki sposób będziesz je kupował, czy z pomocą moich linków, czy na własną rękę, te spodnie to jest coś, na co naprawdę warto wydać więcej pieniędzy, bo to jest dobra inwestycja. Zamiast kupować dwie pary, jeszcze z jakimiś znaczkami po to, żeby po jednym sezonie były do wyrzucenia, bo ci się poprzecierają, czy będą wyglądały jak znoszona szmata, <clears throat> to wydaj raz, trochę więcej i miej spodnie na lata, które będą fundamentem Twojej garderoby. Jeśli masz już takie spodnie w swojej szafie, to daj znać w komentarzu, jaki kolor, niski czy wysoki stan i jakie masz wrażenia z ich użytkowania. A jeśli jeszcze ich nie masz, to napisz, co blokuje Cię przed kupnem wełnianych flanelowych spodni. Postaram się wyjaśnić Twoje wątpliwości.